Z jednej daty mogę Ci powiedzieć, kim jesteś, czego potrzebujesz w miłości, co blokuje Cię finansowo i jaki masz cel w tym życiu. Serio. Myślisz, że Twoja data urodzenia to tylko liczby? Błąd. To kod do Twojego życia. Odkryję Twoje naturalne talenty, czyli to, w czym możesz błyszczeć bez wysiłku. Pokażę Ci, jakie wyzwania życiowe są wpisane w Twoją drogę i jak je przekuć w siłę, zamiast się z nimi szarpać. Powiem Ci, z kim naprawdę możesz zbudować szczęśliwą, piękną relację, ponieważ nie każdy partner to dobry wybór do Twojej energii. Sprawdzimy, co mówi Twoja data o Twoim potencjale finansowym, czyli na przykład czemu pieniądze mogą od Ciebie trzymać się z daleka albo właśnie nie. I oczywiście najważniejsze to poznasz swój życiowy cel. Po co tu jesteś? Co masz do zrobienia? To wszystko jest zapisane w Twoich liczbach. Jeśli chcesz pełną analizę, skomentuj numerologia i odezwij się z ofertą.